Cześć kochani, witam Was na drugim odcinku nieoficjalnych mistrzostw Polski w kanału kanałów zdrapkowych. Witam tutaj gospodarza tygodnia, czyli Madzie z kanału Alicja w Krainie Zakupów. Myślę, wszyscy znacie, kto nie zna, to wiecie co robić. Subskrypcja, łapka, podbicie. Zachęcam, zapraszam. Pomysłodawcą, jak wiecie, jest Zdrapkowe Studio, także te dwa kanały pozdrawiam po raz kolejny. Tutaj macie numery zdrapek, które wstawiłam w społeczności. No i zaczniemy od dziewiątki. Sprawdźmy sobie tu. O, patrzcie. Zaczęłam tutaj, wy żeście nie widzieli, przepraszam. Ale numer zdrapki jest ten, co na społeczności, żeby nie było. Wydrapał się dolar, wow, super. Lecimy. Podkowa i naszyjnik. Bardzo się cieszę, że nie będzie tym razem na zero. Wiadomo, to jest zabawa, gra. Ale fajnie, jak coś wpada, nie? Moneta kłódka. Oczywiście zachęcam do subskrypcji. Wszystkim uczestnikom życzę powodzenia i trzymam kciuki za wszystkich. Korona i Biedronka. Korona i Biedronka. Tutaj korona. Nie nadrapywałam jak zawsze. Lody i wiśnie. Mam nadzieję, że to wieków nie zajmie. Lody, lody i wiśnie. Ok. Kolejne dwa symbole to szminka i kości. Szminka, szminka. Kości chyba gdzieś były. O, tutaj. Dobra. Kolejne dwa symbole to zegar i ananas. Może być, że tu będzie tylko dwadzieścia złotych, wiecie, ale zawsze coś. Mhm. Tu jest ananas. Lubię megalinie. Słońce i pióro.
Kolejno szukamy arbuza i flaminga. Tu jeszcze ananas. Gwiazda i liść. Gwiazda, gwiazda. No, tutaj mamy liść. Dobra, ok. Dzwon i pierścionek. Tu jest pierścionek. No, patrzcie, dwa dzwonki przegapiłam. Kolejne. Żółw i popcorn. Kolejne symbole. Klapki i serce. Oczywiście serce dla Was za to, że oglądacie. No, tu jeszcze dzwonki. Klapki i serce. Kolejne symbole to cytryna i klucz. No tu jeszcze pierścionek. Tu jeszcze dzwonek się schował. I ostatnie symbole w tej zdrapce to piłka i kokos. Szukamy, szukamy. Piłka jest. No, biedronka była. Piłka, piłka. No tu jeszcze dzwon. Piłka, piłka. No i co? Zostajemy tylko przy dolarze. O, osiemdziesiąt złotych. Ła. Kontrolne G. Może się zgadza, może nie. Na stówkę jest H, ale tu nie ma stówki. osiemdziesiąt. Coś to osiemdziesiąt. A jak nie, to ktoś mnie poprawi, znając życie. Teraz numer jedenaście. Wow, cieszę się. O, tutaj już nie ma. Ale to nie szkodzi. Piłka i motyl. Mam nadzieję, że Wam też dobrze pójdzie.
Piłka i motyl. Kolejne podkowa i korona. Tu była piłka. Podkowa, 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 korona i podkowa. Ananas i kłódka. No, ciekawe jak dzisiaj się tam u Was zdrapki spisały. Słońce i szminka. Ok. Kolejne biedronka i cytryna. Biedronka i cytryna. Tu jeszcze piłka. Czekajcie, bo widziałam gdzieś kłódkę niezdrapaną, o tutaj. Ok. Kolejne to gwiazda i żółw. No tu cytryna. Ok. Kolejne to jest łódź i liść. No, patrzcie, motyla nie zdrapałam. Dobra, jak coś przegapiłam, to się znajdzie. Kolejne mamy prezent i serce. Serce dla wszystkich oglądających i wspierających, podbijających, kibicujących, czyli dla wszystkich. Bez wyjątku. Auto i sakwa. No tu jeszcze biedronka. Dobra, tu jest sakwa. Arbuz i pióro. Tu jeszcze jeden motyl.
Arbuz i pióro. Pióro jest, arbuz tu jakiś mamy. Tęcza i dzwon. Tutaj dzwon. I tutaj też OK. Kolejne. Pierścionek i popcorn. Szukajcie ze mną. Pierścionek jest. Popcornu nie widzę, ale arbuz był. Przedostatnie dwa symbole, lody i winogrono. Lody, lody, winogrono, winogrono. Ok, dwa ostatnie symbole, kokos i diament. Kokos i diament. Patrzę, kłódka była, arbuz był, diament, naszyjnika chyba tu nie było, diament, klucz chyba też nie. No to tutaj chyba pusto, jak się nie mylę, tak jest, ale jedna zdrapka jest, trafiłam dolara, myślę, że kwota fajna, także coś już jest. Teraz czekam na kolejny tydzień i lecę oglądać Wasze odcinki. Pa!